Ikoną tych lubelskich strajków stała się kolej. Jeżeli kolej, no to wagon. Jeżeli wagon, to trzeba wagonem pojechać przez Polskę, przez te wszystkie miejsca, które strajkowały wtedy, właśnie w osiemdziesiątym roku. Będziemy pytali ludzi, to jest bardzo ważne, o to, czym jest wolność dzisiaj. To jest takie jedno z przesłań podróży wagonem, tak jakby ten płomień wolności dowieść z Lublina do Stoczni Gdańskiej.
Najpierw umieszcza się papier pod miejscem, które należy przedrukować i potem opuszczamy właśnie tą ramkę i wtedy rozlewamy farbę po brzegach, po prawym brzegu i po lewym brzegu. I tym urządzeniem, które nazywa się rakla, tą farbę przemieszczamy właśnie z jednej strony na drugą, żeby objęła cały druk. Kiedy farba obejmie cały druk, to wtedy może trzeba też uważać, żeby mocno docisnąć tą raklę, bo wtedy jak się będzie za lekko dociskać, to niestety nic nie wyjdzie. Ale jak już jesteśmy pewni, że mocno to się wszystko yy, przyjęło, to wtedy otwieramy ramę i pojawia nam się zadrukowana, zadrukowana kartka.
To jest właśnie jedna z technik drukarskich stosowanych w podziemnych drukarniach. E, I oczywiście bardziej te ramki były prymitywne. Dostaliśmy od środowiska spotkań ten pierwszy powielacz, który, który był zalążkiem podziemnej drukarni spotkań. Cały podziemny ruch wydawniczy w Polsce i wśród wszystkich krajów komunistycznych rozpoczął się w siedemdziesiątym szóstym roku od tej maszynki. To jest nieprawdopodobne, ja wiem, ale tak się stało.
W przygotowaniu myśmy się włączyli do akcji.
Ja chyba dzisiaj widziałam w internecie. Ja byłam na drugim końcu świata wtedy, w Stanach. I pamiętam, że był lipiec, nie pamiętam dokładnej dziennej daty, ale pamiętam, że byłam zaproszona do profesorskiego domu w Stanach i na, na taki późny obiad. I na swoim talerzu zastałam taki maciupeńki wycineczek z New York Timesa i to były trzy, trzy linijeczki, na których przeczytałam: Świdnik koło Lublina, wybuchł strajk. Pamiętam, co powiedziałam wtedy do tych Amerykanów, że, że, że to po prostu niemożliwe, bo przecież w Polsce się nie strajkuje w taki sposób. Także bardzo żałuję, że mnie wtedy tu nie było. Przyprowadziłam tu swojego syna, bo uważam, że to jest też obowiązek przekazywać to młodszym.
W ogóle znakomita idea, jestem pod bardzo wielkim wrażeniem, że coś takiego powstało.
Ten projekt jest nie do przecenienia. Jeśli uda się zainteresować młodych ludzi właśnie takimi e, Można powiedzieć, narzędziami wtedy pracy o, czy walki o wolne słowo, jeśli uda się zainteresować lubelskimi wydarzeniami, no to będzie oczywiście ten cel osiągnięty.
Mam nadzieję, że także ta załoga wagonu, która rusza dzisiaj śladami Solidarności, która będzie po drodze spotykać różne osoby, która będzie mówić i rozmawiać i wspominać czasy sprzed trzydziestu lat, także przeżyją przygodę, która odciśnie się śladem w ich pamięci, która stanie się elementem ich formacji, tak jak dla nas trzydzieści lat temu stały się lubelskie strajki.
Jest to dla mnie wielka satysfakcja, że młodzi ludzie, którzy tutaj biorą w tym udział, po prostu w jakiś sposób będą pamiętać o tym i przekazywać tą, tą, swoją, tą, tą swoją wiedzę jakąś, którą tutaj wynieśli z, z tego, co tutaj się dzieje w Lublinie, będą przenosili dalej w głąb Polski.
No tak. Jesteśmy razem, Solidarność łączy. Może koszulki.